Jak zwykle witajcie, kochani, na naszym kanale Rodziny Januszy. Dzisiaj chcecie wiedzieć, co będziemy robić? Muffinki, ale nie na słodko, nie, nie. Na słono i to z tortilli. Tak, ale jeżeli chcecie zobaczyć, jak to robić, zapraszam na dwusekundowy filmik.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
No właśnie, a teraz przedstawię Wam bohaterów naszych muffinek na słono. E, może zacznę od, od tortilli. Więc potrzeb...
Głównego bohatera, co?
tak, potrzebujemy tortillę, jeden średni pomidor pokrojony w kosteczkę, e, kiełbaska taka z tych grubych, zwykła mielona, e, jeden słoiczek oliwek czarne ja daję, a mogą być i czerwone, i zielone, i jakie kto tam dostanie. Dwa jajka rozbite i ser starty około dwieście gram. A teraz, kochani, pokażę Wam, co trzeba zrobić z tej tortilli, żeby się posunąć dalej. Zrobić malutką tortillę. I teraz cóż, bierzemy się. A, ja mam jedną, a tu jest dwanaście. Więc cóż, muszę się wziąć do wykrawania. No i mamy dwunastu apostołów. <laughs> dwanaście tortilek, które teraz musimy sobie paluszkami wdusić. O, do środka. I zrobić takie okrągłe koryt, korytka. Tak. Pięknie wchodzi.
Minęły dwa lata.
No właśnie. <laughs> No ale no muszę powkładać, niestety. Czasem i tak bywa.
Samo się nie zrobi.
Samo się nie zrobi. O, i słuchajcie, kochani, no i teraz cóż, wrzucamy sobie, ja wezmę łyżeczkę drugą, czystą łyżkę, czyli i wrzucamy sobie, moi drodzy, te wszystkie składniki do miseczki, czyli kiełbaskę, oliwki, pomidorek i ser. O. Troszeczkę sobie to posolimy. O, nie za dużo. I damy jajeczko. I wymieszamy.
I kochani, mamy wymieszane wszystkie nasze produkty. I teraz tak około łyżka stołowa wkładamy sobie do pojemniczka. O, proszę bardzo.
W międzyczasie opowiedz jakiś kawał może?
Kawał. O, <laughs> jak słoń mrówce dawał, mrówka nie chciała, słoniowi dała, tak? <laughs>
Może być.
Tak. Pomidorki pomieszały się z oliwkami. To co z tego będzie? Po, y, pomidor, nie, pomidoriwek? <laughs> Pomidoriwek. <laughs> O. Pewnie nam zostanie tego, moi drodzy, więc z powodzeniem możemy rzucić sobie to na patelnię i podsmażyć, bo ser nam się stopi, jajeczko się zetnie.
Nawet, nawet z tą resztką tej tortilli, która została, żeby nie marnować jedzenia.
Tej... Tak, tak. I wtedy można sobie dodatkowo zjeść. O. A tak się wymieszało, że tutaj akurat oliwki nie ma. <laughs> Nie widać. Dobra. Mamy jeszcze dwa pojemniczki. Kochani, i te nasze tortilki, czy tam nasze muffinki wstawiamy do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni na około dwudziestu, będziemy obserwować, około dwudziestu minut, jak będzie trzeba.
A pokaż widzom, jak to wygląda. O.
A proszę, ładnie, tak jak ja.
Mhm. To na ile wstawiamy, bo nie przerwałem ci?
E, mówiłam, sto osiemdziesiąt stopni, e, dwadzieścia minut, ale tak obserwujmy. Jak będzie trzeba, to troszkę dłużej, nie? Babeczki na słono gotowe. A teraz co? Przyszło nam spróbować, tak? A, gorące. Jak zawsze się poparzę. Mm. Dobra. Zawsze muszę przerzuć to. to. Mm. <laughs> Kochani, jeszcze raz zachęcam Was do obejrzenia tego kilkusekundowego filmiku i do tego, abyście to zrobili, a ja idę jeść.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.